Państwa, jestem na Golejowie, jest dzisiaj, który 23 chyba listopada, tak? Tutaj panu dałem reklamówkę o moich kutasach, piątych klepkach i głodnych kawałkach. Reklamówka wytworzona dzięki współpracy z Sądem Rejonowym w Staszowie, bo tam pani Wysoki Sąd mnie wykluczyła z rozprawy i to narobiło troszkę szumu, także reklama jest spora, na pozór, ale zobaczymy, czy ona działa. Proszę pana, czy potrzebuje pan kutasa albo piątej klepki?
Nie, dziękuję.
Czyli nie kupi pan?
Nie, nie, nie.
Czyli słyszał pan jakieś brzydkie rzeczy o mnie, że obrażam sądy czy coś takiego, tak?
Dlaczego? Nie, nie, nie.
I zepsułem sobie opinię, tak?
Nie.
No nie, ale jednak pan nie kupi, stanowczo nie.
No nie, dziękuję.
A nawet jakbym obniżył cenę o 5%.
No nie, nie.
Nie, w żadnym wypadku.
Nie, nie mam nawet pieniędzy.
No widzą państwo, że jestem ofiarą mordu sądowego. Po prostu Wysoki Sąd mi tak zepsuł opinię, że ja niestety umrę z głodu. I jeszcze przed śmiercią chcę się tutaj kawałeczek przepłynąć i tutaj pan obiecał, że podtrzyma kamerkę i mnie sfilmuje. Bardzo dziękuję. Nie, o, to, tak, i niech pan jeszcze.
No, na razie, na razie.
Można włączyć. Jeszcze wrócę na ten brzeg. Proszę Państwa, oczywiście nabrałem Państwa, byłem na tamtym brzegu, ale proszę Państwa, na tamtym...
No jeszcze, jeszcze!
Niech Państwo się tam nie wybierają za szybko. Niech Państwo zawsze pływają w zimnej wodzie z piątą klepką i kutasem. Niech Państwo robią tak jak ja, bo ja mam wszystko przy sobie. No, może Pan wyłączyć. Może. Proszę Państwa, ponieważ ja nie wiem, co się nagrało, bo się to raz nagrywa, raz się nie nagrywa, to na wszelki wypadek się z Państwem pożegnam, ale przy okazji się powitam i powiem Państwu, że na tamtym brzegu, na którym byłem, z którego wracam, jest tak samo jak na tym brzegu, więc nie ma się co tam wybierać. Sprawiedliwości nie ma nigdzie na świecie, ani na tym, ani na tamtym brzegu. Może Pan teraz już oficjalnie wyłączyć. Można wyłączyć. Pokażę Państwu uroki Golejowa. A tutaj, proszę Państwa, jeszcze duży palec u małej nogi, bo jedna noga jest mniejsza u mnie, druga jest większa. Dlatego, że no, kiedyś pan dyrektor powiedział, że jak będę wpisywał tematy po chińsku do dziennika, to mi nogi z tyłka powyrywa. No i <laughs> jedną zaczął, jest troszkę dłuższa przez to. Więc, proszę Państwa, ten duży palec u tej akurat mniejszej nogi jest jeszcze do sprzedania, bo ja, jak Państwo wiedzą, ja rozprzedaję no, swoje relikwie, dlatego że umrę niedługo z głodu, bo straciłem środki do utrzymania, straciłem źródło utrzymania, czyli środki do życia. Dlatego, proszę Państwa, że nawet kaczki się ze mnie śmieją, bo Sąd Rejonowy w Staszowie wykluczył mnie z powodu moich źródeł utrzymania. Byłem ciężko pracującym biznesmenem, sprzedawałem piąte klepki, kutasy, głodne kawałki, prowadziłem tajne nauczanie, no i teraz widzą Państwo, nawet kaczki się ze mnie śmieją, bo Wysoki Sąd zbezcześcił moją profesję. Żegnam Państwa.